Siema.
Ahoj! Nie ucinaj nam głów, bo ja mam taką piękną fryzurę.
A my standardowo witamy się z wami z windy. <laughs>
Standardowo z windy i standardowo co? Ostatnio znowu jedziemy z kolejną sesję zdjęciową.
Jedziemy na sesję zdjęciową, już drugą z Maikelem. Tutaj macie link. Zabieramy was. Długo się stoi na czerwonym, co?
W końcu jest zielone.
<laughs> Ale mamy dzisiaj piękne słońce.
Fajny dzień, naprawdę bardzo fajny dzień.
Wczoraj tak samo było pięknie. Taka zima to mi pasuje. Wiem, że dużo ludzi narzeka, że nie ma śniegu i mrozu i bla bla bla. Ale
Ale ja też bym wolałbym śnieg. To jest jeden dzień chyba z kilku tygodni. O, ale się ciemno zrobiło. W którym naprawdę się czuję się przyjemnie, bo ja się nie czułem przyjemnie w ten deszcz, w ten pochmurny, wiejące, zimno, nie wiadomo coś jeszcze.
coś jeszcze masz polskiego do powiedzenia?
Fajnie jest teraz w Ameryce Południowej. <laughs>
No, także jedziemy do Gdyni.
Nie no, okej, ja wiem, że to jest twoja pogoda. Ja wiem, że to jest twoja pogoda. Ciekawe, jaką wy lubicie pogodę, bo to też nas interesuje. Czy właśnie jaką wy lubicie zimę? O, piszcie w komentarzach.
Moją. <laughs> Dobra, jedziemy do Gdyni.
<laughs> Cześć, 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 Maikel.
Ej.
Słuchaj, chciałem powiedzieć właśnie, że rola fotografa na sesjach zdjęciowych jest super, bo fotograf jest po drugiej stronie obiektywu i on nie mówi, może być ciepło.
A może ty bo nie ma słońca.
4 stopnie.
Gdzie robimy? Jaką masz wizję?
To chciałem na pewno zrobić takie szerokie bardzo.
No.
Posadzić was tu z przodu. Żebyście byli tacy malutcy przy tym.
Aha.
Bo taki, nie wiem, ja strasznie lubię w ogóle tamtą.
No jest pięknie.
I ją w końcu ją wyremontowali po tylu latach.
Tak?
Wjedziemy sobie na Kamienną i tam jest taki parczek też.
Dobrze.
W tym parku możemy zrobić.
Okej.
Dobra, to co, jedziemy najpierw na Kamienną Górę, tak?
Pojedziemy do góry, na Kamienną Górę, pójdziemy do parku.
O, tam.
Tam sobie połazimy, usiądziemy, poprzytulacie się trochę i tak dalej.
Poprzytulamy się tak publicznie do zdjęć.
Publicznie.
<laughs> Kochanie, co ty powiesz na to? O, już jest, dobra, ruszamy.
Na kamienną górę.
A kuku!
Jest do wzięcia. Zobacz.
No za...
W tym vlogu ja z torebką, kurwa. Męskie zdjęcie, kurwa, i torebka.
Oddech.
Ale oddychać mogłaś, nie? <laughs> Zaraz. Aż się aparat uśmiał.
Aż się aparat.
I pas startowy Piotra. Ja już nie mogę mówić, mam zamarzniętą buzię. Słuchajcie, dziękujemy Wam za oglądanie naszego vloga.
Ale widzisz, jesteśmy, no właśnie, a my...
Widzisz, i znowu ty świecisz, a my jesteśmy w cieniu, nie? Klasyk.
<laughs> Klasyk.
Błyszczysz dzisiaj.
Tak.
<laughs>
Cóż.
Tutaj macie jeszcze raz stronę Maikela. Zapraszamy Was serdecznie do jego zdjęć.
Mega sztos, a w sumie widzieliście przebitki tych zdjęć, które z tej sesji to widzieliście w tym vlogu.
Tak. Tak. Oraz zeszłej. Cóż, mamy Wam powiedzieć więcej. Maikel, przymierz ludzi. <laughs>
Lajkujcie Michała stronę, naprawdę zdjęcia to jest czarno-biała magia.
Tak. No i jego pięknej żony fotoszuflady.
O tak.
<laughs> Także ściskamy Was i zapraszamy teraz do oglądania zdjęć. Pa!